Witam Państwa serdecznie, zapraszam do obejrzenia wideorecenzji przeprowadzonej dla największego w Polsce portalu zajmującego się Androidem, android.com.pl. Na początku przeprowadzimy unboxing, czyli sprawdzimy, co producent daje w zestawie z tym telefonem. Otwieramy pudełeczko, widzimy obiekt naszych testów dzisiejszych, X10. Oprócz tego w zestawie jest zestaw słuchawkowy. Jak to zwykle bywa, Sony Ericsson do zestawu dołączył zestaw słuchawkowy składający się z dwóch elementów. Są to słuchaweczki, które możemy podpiąć do każdego standardowego urządzenia. Jest tutaj końcówka mini jack. Jednak jak widać, tutaj jest podzielony na cztery części, tutaj na trzy. Dlatego przejściówka nie działa z odtwarzaczami MP3 standardowymi. Słuchawki są dość dobre, mają bass reflex, dlatego podbicie basów jest wyczuwalne. W zestawie mamy jeszcze ładowareczkę. Jest ona połączona razem z kablem USB. Dosyć ekologiczne rozwiązanie, nie musimy mieć podwójnych urządzeń. Kabel jest dłuższy niż ten od Motorola Milestone. Dzięki temu pasuje on bardzo dobrze nie tylko do laptopów, ale również nie sprawia problemów przy podłączeniu do komputerów klasy PC. W zestawie są jeszcze oczywiście książeczki, których nikt nie czyta. Tu mamy skróconą instrukcję obsługi, jednak nie ma tu ani słowa po polsku. Możliwe, że w zestawie, który daje ERA, jest instrukcja po polsku, ale my do testów nie dostaliśmy takiej. Oprócz tego jeszcze coś z zestawu powinno być w telefonie. Wyciągnijmy go. Otwieramy w taki sposób. Na instrukcji pisało. Mamy tu baterię 1500 mAh. Jest to ten sam model, który dostajemy w poprzednim modelu Sony Ericsson Xperia X1. Wyciągnijmy baterię. I tutaj producent dodał nam, bardzo miła niespodzianka, kartę micro SD 8 GB. Klasa druga. Jak widać, zestaw jest bardzo skromny. Jest to model high-endowy, więc nie ukrywam, że się zdziwiłem, że nie ma szmatki do ekranu, który się bardzo brudzi. Mamy tutaj 4 cale w końcu, więc jest co pobrudzić. Nie ma ani także futerału. Ogólnie zestaw jest bardzo skromny.
Przejdźmy teraz do wyglądu zewnętrznego. Zacznijmy od góry. Mamy tutaj głośniczek do rozmów. Poniżej znajduje się logo Sony Ericssona. Po prawej stronie znajdziemy czujnik natężenia światła oraz jeszcze dalej diodę powiadamiającą. Świeci ona na czerwono, gdy jest słaba bateria, gdy przyjdzie jakaś nowa wiadomość, świeci na zielono. Poniżej znajdziemy ekran TFT o przekątnej 4 cali i rozdzielczości 480 na 854 piksele. Poniżej jest logo marki Xperia oraz trzy przyciski nawiązujące stylistyką do tego chromu, znaczy nie chromu, jednak plastiku wyglądającego jak chrom. Mamy tutaj wstecz, Home oraz menu Androida. Na ekranie przyklejona była standardowo folia. Z tyłu telefonu znajdziemy aparat 8,1 megapiksela, bardzo mocną diodę doświetlającą oraz loga marki Xperia oraz Sony Ericsson. Tył obudowy wykonany jest z gumowanego plastiku. Z przodu natomiast mieliśmy plastik, który można porównać do powierzchni fortepianu, na który zostają odciski palców. Po prawej stronie Xperii znajdziemy dedykowany przycisk aparatu w tej samej kolorystyce co cały ten pas oraz przyciski do zmiany głośności dzwonków oraz multimediów. Działa on również jako zoom cyfrowy w aparacie. Po lewej stronie znajdziemy głośnik oraz dziurkę, która nie ma chyba jakiegoś większego zastosowania. Na górze znajdziemy kolejno przycisk Power do włączania i wyłączania telefonu oraz blokady ekranu, wejście słuchawkowe mini jack oraz wejście micro USB do ładowania oraz przesyłania plików. Mamy taką zasłonkę tutaj, niestety jest to bardzo niepraktyczne. Czasami zdarza się, że ona odpada. Ogólnie jest to nie najlepsze rozwiązanie. Na dole znajdziemy miejsce, gdzie możemy przymocować smycz. I to chyba z wyglądu na tyle. Przejdźmy teraz do oprogramowania. Ekran odblokujemy za pomocą przycisku Power.
Widzimy zegar, pasek powiadomień. W ten sposób odblokujemy ekran, przejeżdżając palcem po ekranie. Teraz mamy do dyspozycji tylko 3 pulpity. W porównaniu do HTC Desire, gdzie było 7, wydaje się, że trudno tu się zmieścić po prostu. Sony Ericsson naniósł kilka zmian. Pasek powiadomień został troszkę wyszczuplony. Dzięki temu jest mniej czytelny i osoby ze słabym wzrokiem mogą mieć problemy z odczytaniem go. Na dole została zmieniona grafika do otwierania menu. Niestety też nie wydaje się to najlepszym pomysłem. Na pewno dobrze się już komponuje z resztą, jednak jest brzydsza. Oprócz tego Sony Ericsson dodał nam kilka widgetów. Mamy tutaj miniaturki przeglądarki, czyli trzy ostatnie z historii strony przeglądane oraz trzy najpopularniejsze strony. Oprócz tego mamy widget do sterowania m.in. Wi-Fi, Bluetoothem, GPS-em oraz możliwość przełączenia trybu telefonu na wibrację, dzwonek głośny lub wyciszony. Mamy również widget zegara. To chyba najlepszy, bo jest bardzo dobrze czytelny, zajmuje mało miejsca. Oraz widget Timescape. Jednak tym zajmiemy się później. Sprawdźmy wydajność tych dwóch urządzeń, przechodząc na stronę naszego portalu. Jak widać, minimalnie szybsza była Motorola. Przejdźmy może teraz do jakiegoś newsa i sprawdzimy teraz wydajność. Tym razem szybszy okazał się Sony Ericsson. Także można powiedzieć, że przeglądarka na tych dwóch urządzeniach jest na tym samym poziomie. Teraz sprawdzimy wydajność obu tych telefonów na przykładzie gry Asphalt. Włączam w tym samym momencie obie gry. Przypomnijmy, że Motorola Milestone została podkręcona na 1 GHz. Jest już gotowa do pracy. Na Sony Ericssonie musimy niestety czekać.
Można zauważyć lekkie klatkowanie na X10. Nie jest jednak aż tak zauważalne jak na HTC Desire. Jednak widać, że ten telefon po prostu nie do końca radzi sobie z tą grą.